iRobot Roomba i siedem to bardzo popularny model automatycznego odkurzacza. Ponieważ w pewnej sieci handlowej pokazała się promocja na ten model, więc został zakupiony. Nadarza się więc okazja, aby dokonać otwarcia fabrycznie zaplombowanego opakowania. Pochwal się nam w komentarzu, czy używasz jakiegoś robota sprzątającego, czy raczej preferujesz manualne odkurzanie, czyli powiedzmy sobie klasyczne, analogowe, które co tu dużo mówić jest dokładniejsze. Zaraz sprawdzimy, co producent oferuje nam w zestawie oraz po krótkim omówieniu wykonamy test sprzątania w małym i ciasnym pomieszczeniu. Zobaczymy więc, jak sobie ten sprzątający robot radzi w typowych warunkach mieszkaniowych. Przedstawię również pięcioletnią gwarancję, którą został objęty mój egzemplarz Roomba i siedem. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Ponieważ posiadam jeszcze jednego dwuletniego robota sprzątającego innej marki, to nadarza się okazja do przygotowania kolejnego filmu, w którym to porównam oba roboty i subiektywnie z autopsji opowiem, który z nich jest wart swojej ceny, a który jest po prostu przereklamowany. Oraz postaram się przedstawić ich wady i zalety. Tak więc kolejne odcinki zapowiadają się naprawdę ciekawie, tym bardziej, że filmy nie będą sponsorowane, więc nikt nie będzie miał wpływu na rzeczywistość. Tymczasem wracamy do robota Roomba i siedem. Tak więc po otwarciu pudełka ukazuje się nam praktycznie gotowy do pracy, lecz z nienaładowanym akumulatorem robot. W związku z powyższym należy go naładować za pomocą dostarczonej w komplecie stacji ładującej. Proces pierwszego ładowania trwa około dwie i pół godziny.
Papierologia, jaką dostarcza nam producent, jest typowa dla tego typu sprzętu. Czyli składa się głównie z dokumentu zakupu, którym może być paragon, rachunek czy też faktura, w zależności co sobie zażyczymy. Oczywiście dołączona jest również pokaźna i wielojęzyczna instrukcja obsługi, między innymi w języku polskim. Sama stacja ładująca jest niewielka i estetyczna. Muszę się przyznać bez bicia, że cierpię chyba na syndrom małego dziecka. Taki wniosek wysnuwam z faktu, że sprawia mi mnóstwo frajdy otwieranie nowych urządzeń, czy też rzeczy zapakowanych w fabryczne pudełka. Cieszę się wówczas jak Afrykańczyk błyszczącą blaszką. W zestawie otrzymujemy również zapasową wirującą szczotkę boczną. Jeżeli chodzi o zapasowe podzespoły, to producent raczej nie zaszalał. No, biedy nie ma, ale biorąc pod uwagę cenę robota, to należy powiedzieć, że jest skromnie. Kabel zasilający stację do ładowania robota również jest na wyposażeniu. Jeśli również posiadacie robota sprzątającego, to napiszcie w komentarzu, jakie dodatkowe części dołączył do niego producent i czy wedle waszych oczekiwań jest to wystarczające. Czy jednak mimo wszystko coś jeszcze by się przydało? Producent dodał również zapasowy filtr do zbiorniczka na śmieci. On w szczególności się przyda, ponieważ te filtry wystarczają na dość krótko przy intensywnym używaniu odkurzacza.
Natomiast to urządzenie zasilane dwoma bateriami paluszkami to tak zwana wirtualna ściana. Wirtualna ściana ma za zadanie nie wpuścić robota poza linię, którą właśnie wytyczymy tym sprytnym pudełeczkiem, które wysyła promień światła widoczny tylko dla tego odkurzacza. I pomiędzy Bogiem a prawdą, nie mam pojęcia, po co producent dołączył to urządzenie, skoro ograniczyć wjazd robota można łatwo, szybko i skutecznie z poziomu aplikacji. Pewnie odbywa się czyszczenie magazynów z niepotrzebnych rzeczy. W zależności od oferty panującej w różnych sklepach, robot Roomba i siedem standardowo kosztował około dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych. Jak już wcześniej było wspomniane, w pewnym sklepie dużej sieci handlowej pokazała się promocja i można było kupić ten model odkurzacza za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i tak się też stało. Zakup został dokonany. Jednak miła pani, zwana doradcą klienta, postanowiła sympatycznie i z uśmiechem na twarzy zarobić na mnie jeszcze dodatkowe sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Otóż zaproponowała tak zwaną dłuższą gwarancję na pięć lat. Dość szybko mnie przekonała, tym bardziej, że w moim poprzednim robocie odkurzającym, co prawda innej marki, padł akumulator po dwudziestu pięciu miesiącach, czyli miesiąc po gwarancji. Jednak po przyjeździe do domu i gdy kurz zakupów opadł, po zliczeniu kwoty tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za odkurzacz i kwoty sześćset sześćdziesiąt pięć złotych za dodatkowe pięcioletnie ubezpieczenie tego odkurzacza, szybko się okazało, że budżet domowy jest szczuplejszy o kwotę dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery złote, czyli większą niż by ten odkurzacz był kupiony bez promocji. Natomiast sama dodatkowa gwarancja na pięć lat, moim skromnym zdaniem jest tak naprawdę tylko na trzy lata, bo przecież pierwsze dwa lata gwarancji daje producent. W tym miejscu chcę jasno zaznaczyć, że nie oceniam tego typu działań ani w żadnym razie samej gwarancji, tylko pokazuję, jak sytuacja wygląda z autopsji.
Zaraz przejdziemy do prezentacji, w której pokażę, jak sobie radzi albo nie radzi odkurzacz i robot Roomba i siedem. Tu skupimy się na jego możliwościach nawigacyjnych, czyli w jaki sposób wyznacza sobie trasę do sprzątania. Nie będziemy się skupiać nad jego skutecznością odkurzania, czyli rozsypanym ryżem, czy też rozsypaną kawą. Natomiast zobaczymy, jak zachowuje się w małym, ciasnym i zagraconym pomieszczeniu. Być może uda się zademonstrować jego głośność podczas odkurzania oraz zobaczymy, jak omija przeszkody. W tym momencie robot wyjechał z bazy ładującej i kieruje się do małego, ciasnego i zagraconego pomieszczenia. Na chwilę obecną jego praca jest w miarę cicha, ponieważ przemieszcza się on z jeszcze niewłączonymi głównymi, gumowymi szczotkami. Właśnie przed chwilą włączyły się dwa gumowe wałki. To one właśnie są odpowiedzialne za poprawne sprzątanie. No wow, i już zrobiło się znacznie głośniej. Muszę przyznać, że ten robot wedle mojej oceny jest raczej jednym z głośniejszych robotów tego typu. Co do nawigacji i omijania przeszkód. Ten robot inteligentnie przeszkód nie omija. On po prostu z impetem uderza w meble, ściany, drzwi. W zasadzie wszystko, co stoi na jego drodze, to dla niego jest wróg. Jeżeli chodzi o jakość sprzątania, powiem tak. W zasadzie śmieci za sobą nie pozostawia. Ale posiadam jeszcze jednego robota, który kosztował dokładnie dwa razy mniej i przepaści w jakości sprzątania nie widzę.
Powiem więcej, poprzedni robot jest zdecydowanie cichszy, ma dwie wirujące szczotki boczne, które nagarniają kurz do głównego wałka sprzątającego oraz nie rozrzuca śmieci na boki. No a Roomba niestety rozrzuca je po całym pomieszczeniu. Co prawda potem się wraca i je sprząta i w konsekwencji jest ok. W kolejnym filmie zrobię zawody robotów. Udział wezmą Roomba i siedem oraz mój drugi, na razie tajemniczy robot sprzątający. Będzie można naocznie stwierdzić, czy było sens wydawać tyle kasy na Roomba, czy było lepiej pozostać przy dużo, dużo tańszym i cichszym robocie. Napiszcie proszę w komentarzach, czy chcielibyście taki pojedynek obejrzeć. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Napisz w komentarzu swoją propozycję następnego filmu. Co byście chętnie zobaczyli? Wasze sugestie są bardzo ważne. Być może będę w stanie je zrealizować.